Today we're talking about boundaries, relationships, and you know, everything that we've shared with you this week kind of brings you to this point about boundaries.
Witamy, Jim Richards i Angela Priest. Dziś będziemy mówić o barierach i zasadach, jakie musimy ustalić w naszych relacjach.
Now, you know, a really interesting thing, and Angela and I have talked about this, uh, there are a couple of things.
Oczywiście występuje w tym temacie bardzo wiele ciekawych aspektów, ale zajmijmy się dziś kilkoma.
Number one, you don't have the right to expect anything of anyone that you haven't asked them if you can expect it, and if they haven't agreed about it.
Po pierwsze, nie masz prawa, aby oczekiwać czegokolwiek od kogokolwiek, kogo uprzednio nie poprosiłeś, czy możesz to od nich oczekiwać i na co w dodatku oni się jeszcze nie zgodzili.
And, you know, in my marriage counseling, I you know, premarital counseling, fifty percent of the people that I would do premarital counseling with would end up not getting married because they would realize they had all of these assumptions that this potential spouse was gonna do for them, but they've never made any agreement.
Dlatego w moich przedmałżeńskich nauczaniach pięćdziesiąt procent par, które do mnie przychodzą po poradę, nie kończą ślubem, ale decydują się, aby zerwać te relacje. I tak jak to strasznie może zabrzmieć, jest to jednak często ich jedynym ratunkiem albo uwolnieniem, ponieważ uświadamiają sobie, że żyją w oczekiwaniach, na które druga osoba nigdy się nie zgodziła albo nawet nie planuje, co potem okazałoby się wielkim fiaskiem albo nawet rozwodem.
And they would find out before they got married that, well, I ain't doing that, instead of a year or two later. But there's another thing that flows along that same thought, and that is you have no right to be offended when somebody repeatedly does something if you have not established boundaries.
Tak wiele razy pary wychodziły zszokowane z mojego biura i cieszę się, że działo się to teraz, niż raczej dwa lata po ślubie, kiedy wszystko okazuje się jedną wielką pomyłką.
Exactly. Yeah, you know, my daughter, she's always coming to me and saying, well, you know, Mom, so-and-so did this at school, or, you know, my friend said this or that.
I kolejną rzeczą jest, że nie masz prawa urażać się na kogoś, jeżeli wpierw nie ustaliliście zasad zapobiegających temu.
And I said, have you uh, talked to them about that?
Bo potem najczęściej mówimy, myślałem, że on albo ona wie.
Well, no, not exactly.
Podobnie jak moja córka, kiedy przyjdzie ze szkoły, opowiada mi, że ktoś zrobił coś, co ją potencjalnie uraziło.
Well, you know, maybe you should share with them that, you know, this is bothering you, or how did this make you, you know, make you feel?
Wtedy ja ją pytam, czy dałaś mu znać albo rozmawiałaś z tą osobą?
Um, because you really, you know, coming telling me isn't really gonna change the situation.
Nie. Więc może powinnaś podejść i po prostu porozmawiać i dać tej osobie znać, że to, co powiedział lub powiedziała, uraziło cię albo spowodowało, że poczułaś się tak lub tak.
Because that person. Gossip. Exactly. Yeah, you need to go to that person. You know, what I said you, if you have aught with your brother, what do you do?
No ale mamo, przychodzę do ciebie.
You go tell ten people?
Ja na to, kochanie, to jednak nie zmieni sytuacji.
No, you go to them and, and speak to that person.
Musisz iść do tej osoby i dać mu znać.
Let them know, hey, we, we talked about communication yesterday.
W przeciwnym wypadku, kiedy mówisz o tym z inną osobą, wtedy, wtedy Biblia nazywa to obmawianiem, plotkowaniem.
Talk to them. Ask questions. Is this what you mean?
Więc po prostu porozmawiajmy z tą osobą, spytajmy się, co przez to mieli na myśli, kiedy powiedzieli daną rzecz, która nas potencjalnie uraziła.
That's how we, uh, use effective communication. Talk to, uh, people about what's bothering us, where our boundary lines are.
Bo jeśli chcemy być efektywni w komunikowaniu się z innymi, musimy im dać znać, jakie są nasze zasady i bariery, a także zapoznać się z ich.
You know, the person that will not talk to the individual and establish boundaries, but will go talk to other people is taking the first step towards being a victim.
Jeżeli nie pójdziesz do osoby, która cię uraziła, ale zwrócisz się do osoby trzeciej, aby się tym podzielić, wtedy otwierasz drzwi, aby stać się ofiarą tego wydarzenia.
Yes. Because the person that will not take responsibility to establish their own boundaries. And, and you know, another thing really interesting, in the alternative medicine that I studied, one of the things that we realize is boundaries, because boundaries are about the sense of self.
Dlatego musisz ustalić ze wszystkimi zasady komunikowania się z tobą. To, czego nauczyliśmy się i studiowaliśmy w alternatywnej medycynie, to fakt, że zasady dają tobie poczucie ciebie samego, czyli kim jesteś.
Who am I? Well, where does the sense of self come from? It comes from the heart. So the real truth is, a person who doesn't have a clear sense of self, they are insecure about saying, this is where I stop and you start.
Skąd to poczucie pochodzi? Z twojego serca. Więc osoba, która nie ma i nie wyraża bardzo wyraźnego poczucia tego, kim jest, wtedy są zawsze niepewni, mówiąc, to jest miejsce, w którym ja się zatrzymam, a ty rozpoczynasz.
And so don't come over here on this side, you know, that kind of thing. Well, you know, Jesus said, you know, just like in Luke seventeen, you, you mentioned it, where he says, look, if your brother offends you, you go tell him.
Jezus powiedział w Łukasza siedemnaście, jeżeli twój brat cię urazi, idź i powiedz mu, a Mateusz osiemnaście dodaje, zrób to pomiędzy tobą a nim na osobności, prywatnie, czyli nie angażuj innych w wasz problem.
And I think Matthew eighteen says, between you and him alone, privately, don't involve other people. But what's interesting, it says, it says, And rebuke him.
W jednym fragmencie jest także napisane zgań go, ale my myślimy, że zgań go albo napomnij oznacza, że musimy mu porządnie utrzeć nosa albo tak zwanie natłuc po głowie, żeby tego przypadkiem nie robił.
And we think of rebuke, the English word for rebuke, man, I'm gonna set him straight up, straighten you out. Well, that word rebuke, uh, among other things, lends itself to the idea of establishing
Jednak w oryginalnym napomnij twojego brata oznacza ustal zasady waszych relacji, waszych komunikacji.
Now, a boundary, again, is not you going in and saying, you ever do this to me again, I'm gonna divorce you.
Więc tutaj nie chodzi o to, żeby wyrzucać na przykład mężowi, jeżeli jeszcze raz to zrobisz, ja się z tobą rozwiodę, bo rzeczywiście tak mogło się wydarzyć w twoim życiu, ale to nie było ustalenie zasad, bo prawdziwe zaznaczenie zasad oznacza, gdzie ja mam rozpocząć, a gdzie ty masz zakończyć.
You know, I mean, that what's gonna happen, but that's not how you establish a boundary. Establishing a boundary is saying, let me define where you stop and I start. And it kind of goes back to what we were saying yesterday. Do you, do you, uh, you know, did you mean, did you mean this?
Bo jak wiele razy, kiedy byłem z przyjaciółmi albo w biurze, w pracy, gdziekolwiek, nawet i przede wszystkim z członkami mojej rodziny, był czas, że musiałem usiąść i spytać, czy to, co zrobiłeś albo powiedziałeś, oznaczało to lub tamto?
Uh, and, and you know, sometimes, you know, I've, I've sat down with my kids, I've sat down with my wife, I've sat down with my friends many times and just say, you know, does this be, this what you meant to do? And they'll say, uh, sometimes they'll say, yeah.
I czasami osoba odpowie tak, a czasami powie nie.
Sometimes they say, well, no. And I say, well, I want you to understand, even though it's not what you meant, when you talk to me like that, when you talk with that tone of voice, or when you raise your voice, or when you do these things, then that feels like an attack, feels like you're trying to diminish value to me.
Wtedy ja odpowiadam, mimo że może tego nie miałeś na myśli, ale kiedy mówisz do mnie w ten sposób, albo używasz takiego tonu, albo podnosisz swój głos, wtedy według mnie ja to odbieram jako atak, albo czuję, jakbyś chciał mnie zlekceważyć albo poniżyć.
And I need for you to understand how that affects me.
I chcę, byś zrozumiał, jaki to wywiera na mnie efekt.
Because if you want to have a friendship, if you want to have a relationship, if you want to stay in love, then you can't do that to me and expect me to be able to forever handle it.
Bo jeżeli chcesz mieć ze mną przyjaźń albo relację, albo jeżeli chcesz pozostać w miłości, wtedy nie możesz powtarzać takiego zachowania, nie możesz mnie tak traktować i oczekiwać, że na zawsze będę się w stanie temu opierać.
So I've now established So when that per- if that person comes back and does it again, I go back and say, well, I thought we had established a boundary.
I tak tu i teraz ustalam zasady, a jeżeli taka osoba wraca do takiego samego jak poprzednie zachowania, wtedy odpowiadam, myślałem, że ustaliliśmy już zasady i się będziemy ich trzymać, bo możesz niestety czasami dowiedzieć się, że taka osoba nawet
You may find out that person has no intention of ever. Now you understand.
Right, right. It is a great way to protect your relationship by setting boundaries.
nie dba o ustalenie zasad z tobą. Wtedy wiesz, z czym masz do czynienia.
And, you know, what I've found is um, in just talking with people over the years is that people have never really thought about They never really established them for themselves.
Dokładnie, tato. To, czego ja nauczyłam się w ubiegłych latach, rozmawiając z innymi, to to, że bardzo często ludzie nawet nie myślą, nie zwracają uwagi na ustalenie jakichkolwiek zasad.
They just, they make judgments, they make they, they talk about how something was policies and boundaries that they've actually really never set for themselves or never thought about, or they can't communicate to anyone else their boundaries if they don't really know what they are.
Nie ustalają ich nawet dla samych siebie, ale zawsze od razu uciekają się do krytyki, osądów i kochają mówić o tym, co ktoś zrobił, bez ustalania jakichkolwiek zasad z nimi, bo przecież nie możemy informować innych o naszych zasadach, jeżeli sami nie mamy ich ustalonych.
Well, let's start with that. If you're incredibly codependent, you're not gonna establish a boundary because you don't know they're gonna say, okay, well, and, and you can't have that.
A w dodatku, jeżeli masz osobowość uzależniania się, współzależną, wtedy tym bardziej będziesz się bał ustalać zasad, myśląc, że ta osoba zerwie z tobą kontakt na stałe, czego w ogóle nie chcesz.
So you stay in it and complain and gossip and get bitter. You know something? You don't have to do that.
A skoro tego nie chcesz, wtedy uciekasz się na plotkowanie, krytykowanie, narzekanie i życie w zgorzknieniu.
You know, we follow God's plan, particularly in communication. I'm telling you, uh, uh, conflict disappears, pain disappears, but we also avoid it.
Jednak nie musisz tego robić, bo jeśli będziesz podążać za planem Bożym, zwłaszcza w komunikowaniu się z innymi, wtedy konflikt zniknie, twój ból zniknie, a także zaczniesz unikać kolejnych, a to przerodzi się w część chronienia twojego własnego serca.
We stop having it. I don't want to be around people that don't hurt me. Yeah, that's, that's part of guarding my heart, establishing boundaries. So listen, every day you're getting a new tool. And be sure to do your life application that go along with this, because by the end of the day, every day you will be making a new decision that gives you a better We'll talk to you again tomorrow.
Dlatego spróbuj każdego dnia podejmować właściwe decyzje, które krok po kroku doprowadzą cię do lepszej jakości całego twojego życia. Bądź błogosławiony. Do zobaczenia.